Ośkę urwał.
Na plecy i do domu.
Przednie koło.
Masz w ryja!
No co, on zdech? No, no. No kurde! Uhu, ale idzie! Dobra, maszyna działa. No i siemano widzowie, tu kiedyś policja stała i nie widziałem i na odcinie przeleciałem, ale nie dawałem tego do filmu. Lecimy polatać widzowie na cztery, na trzy M R F-y, bo moja już jest nie do końca sprawna, to wam powiem, pokażę na jakimś tam filmie, co się tam nabroiło niedobrego. No i zobaczymy młodego K T M-a, bo będzie zębatka jest zmieniona w młodego K T M jest z piętnastu zębów na trzynaście. Bo nie potrzeba takiej szybkości, to żeśmy zrobili teraz na moc. Zobaczymy jak to się, jakie dwa zęby dają różnicę. No myślę, że będzie dobrze szedł, kurde. Żeby go nie potargał teraz, bo teraz mocy pewnie dostanie tyle, że szok. Dwa zęby mniej z przodu, nie? No to jak z przodu mniejsza zębatka, no to jest, proszę państwa, mocniejszy. No. No i ci dżentelmeni gdzieś tu na mnie powinni już czekać, a się spóźniają. No nic, to zostawcie łapkę w górę, suba, a ja na nich poczekam. Stanę sobie tu w cieniu, bo kurde. No i patrzcie, jest godzina. Ja wam tu zaraz pokażę, jak oni się spóźniają. Ja to jestem zawsze, widzę, punktualny. Patrzcie, dziesiąta pięćdziesiąt sześć, dobra, na jedenastą byliśmy umówieni, ale i tak nie zdążą pewnie. To ja jestem za wcześnie jednak, no nic. Dawaj przez środek! Ha!
Ale później będziemy, będę cały mokry i będę musiał wyciągać to.
<laughs> No na bank kopie. Tu jest głęboko.
No?
Dobra, jedź bokiem. Ale młody by to zrobił. Na luzie. Tylko byśmy do, do wody musieli wchodzić. No i wjeżdżamy, proszę państwa, ale tylko na chwilkę tutaj, bo jedziemy dalej. Oj, wywali. Strasznie, ja...
Ej, no szanuj trochę.
Chłopie, weź ty se w te, w warcaby pogrej lepiej.
A może wiem czemu tak.
To wiedź ty, cwaniaczku.
Słabo. Nie dość, że nie twój, to jeszcze na zimnym mu dajesz.
Nie no, chyba się już rozgrzał.
Nie, no wcześniej od razu jeździł, jechał, nie rozgrzewał go.
Koło urwałeś, ty.
Co?
Koło się urwało.
No.
No i masz wyryja, no.
Młody koło się urwało.
Młody koło się urwało. Urąbał ten, ośkę.
Jakby.
Ośkę urwał.
<laughs> Na plecy do domu.
Przednie koło.
Ej, no nie, no bez jaj, pojeżdżone.
Trzymaj tym motorem.
Całe koło wygięło.
Masz wyryja!
<laughs>
Pokaż to!
No jak ci pokażę, zaniosę ci tam na plecach.
Tak!
Ale nie, nie słyszałeś, nie widziałeś, jak to dupło?
No widziałem, ale...
Teraz dopiero, ale się rusza. O nie! Zaraz tego dostaniesz łeb od młodego.
Ja chyba wiem, czemu tak wolno. Może coś mu poszło nie tak. O, coś, no właśnie, zacina mi.
Zacinam, <laughs> zacinam.
No widzisz? Funkielnówka.
Jak?
Przerywa coś.
<laughs>
<laughs> Długo pojeździłem.
Się...
Słyszałeś, nie?
No.
Dr, dr, dr.
O, kleinę już masz. O nie, okleinę, wlepę.
To wlepa tylko, ale pasuje, jak
O, to lepiej.
No.
pierdzielę, jakby to było, tak? Zaprojektował to. Nie no, nie urwało koła.
Ja myślę, już bym... No nie, nie.
Nie, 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 nie. Co to?
Zobaczę, może to gaźnik, kurde.
A kurwa! Tak to jest, jak się kupuje używaną M R F, to trzeba śrubokręt wozić.
Autoserwis.
Kurde, ale ostatnio byłem, to kurde, elegancko szło.
Tak?
Ale zakładałem licznik to godzin, nie? I...
To może to go zepsuło.
Kurde, ale...
Wywali znowu? Byle jak, ale wjechał.
Ja się czuję. Patrz, nawet jej nie dotkłem.
No! <laughs> Nie dotkłeś. Jakby albo paliwa nie dostała do końca, bo nie kręci jej.
To dobrze, że klamki wziąłem.
Nie wiem.
Co? Dobrze, że klamki wziąłem.
O, ej!
No co, on zdech?
Popsuł.
No.
Coś ci przerzucił plątkę na opa.
Elo.
No kurde!
Że jest słońce, to jeszcze pchać to.
Arek, jak już, jak już zobaczy, to nie będziesz miał wcale problemu.
A kurwa, gorące.
Ciepło. A nie wiem, czy tam odkręcisz to.
O, jeszcze się tego. Dotknij się wydechu.
Już się dotknąłem.
No tak przytrzymaj.
A co ty?
Ja mam dziesiątkę, to ja mogę ten gaźnik odkręcić, go
Trzy sekundy to ci stówę zabiorę.
<laughs>
wiesz, przejrzeć, kurwa, nie?
Odcinek z serwisu M R F na hałdzie.
No, może być,
W warunkach polowych.
Bo nie wytrzymała ci psy, aż idzie powiedział z górki.
może być ciekawie. Nie wyciągniesz się chyba, wiesz? Zresztą nie wiem, kurwa.
Gorzej jak wyciągnie, a już nie wsadzi.
Oj, myślałem, że ci tak... A to jakiś śmieć wyleciał.
Czekaj, muszę z drugiej strony przejść.
Dobra, teraz jedź. <laughs>
No ale było dobrze, to nie może być wina iglicy.
Nie, nie, było dobrze właśnie. Mi się wydaje, że się gaźnik zapchał, wiesz?
Mi się wydaje, że jak on to wyciągnie, to już będziesz miał problem z głowy.
No.
Że będziemy zdejmować tą linkę, co tu masz. <laughs> No. Przypominam, że on kiedyś robił quada i nie skręcił.
Aha, no to też fajnie.
I dojechaliśmy tylko do terenu parę metrów i...
Czekaj, ja odkręcę, ja mam klucz dziesiątkę, to ja tu. Ja się przygotowałem, ja wiedziałem, czym jadę.
Gagatku ty.
Klucz i klamka. <laughs> Podstawa tej wycieczki.
Powinniśmy mieć taką M R F-ę na plecach drugą założoną.
No.
O, ta nie działa. Jem na glebę, bierz kolejny.
Zobacz, jak to jest ciężko wyciągnąć, jak ty to włożysz?
Normalnie.
Właśnie.
Patrz, że tu śmieci. A już gaźnik czyścił.
A wiesz, jak to kurwa ten jest.
Ta iglica jest w ogóle zgięta.
Pokaż. Wygięta jest?
No.
No bo żeś ją kurwa wygiął, geniuszu.
Nie.
No właśnie.
Nie wygiąłem jej.
No kurwa, Andrzej.
No kurwa wygiął iglicę, jeszcze zgania, że jest brudno i...
<laughs> Była prosta. O kurwa.
No mechanik.
Ja tu wszystko nagrywam, będzie wszystko wiadomo.
Dobra, dokumentuj to, bo...
Dobra.
Wygiął ci iglicę. No i mówiłem, dobra, to holujemy?
<laughs> Czekaj, odkręcę ten gaźnik już chuj. Mam klucz to.
No.
Będzie więcej naprawy jak jeżdżenia.
Pojeżdżamy.
Oho, jak on to rozbierze.
To już masz po M R F. Ja mogę się, silnik sobie użyczyć.
Ja też, jakby na części sprzedawał, to też coś kupię.
No, plastiki.
Osłonę pod silnik.
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie planuję.
<laughs>
Kurwa, ciepłe to. Wszystko.
Masz ten śrubokręt?
Taki mały. Mi się wydaje, że się gaźnik zajebał, bo tu, kurwa, pasowałoby tu jakiś filterek założyć do tego gówna.
Ty! To ja się dziwię, jak on...
Albo po prostu w baku coś tam było.
Ej, Łukasz.
Może coś było w baku, wiesz?
To ja się dziwię, jak on samochody w Norwegii skręcał.
Bo byłem ostatnio i powiem ci, że kurde, szła elegancko.
No.
Łukasz.
No.
Do tej pory mi się...
Dobra, się to wypadło.
A to zdejmujesz ten gaźnik całkowicie?
Pewnie skrzyni nie
Tak, zdejmuję go, no. Zdejmuję go, odkręcę, wiesz, teraz zobaczę może. Po co to dwie śrubki odkręcę i chuj.
No w sumie tak. <laughs> Chłopie się potyka.
A podkusił mnie wziąć, kurwa, ten.
<laughs> Ty po prostu widziałeś, co się święci.
Narzędzie. Tak. O kurwa, ale i z tego nie odkręcę.
Co tam jest?
Ale śrubki są bardzo, wiesz co, zajebane.
Ale to od, od początku ci tak przerwało, jak wyjeżdżałeś, czy...
No, od początku praktycznie. Znaczy, trochę ujechałem, z kilometr może ujechałem i zaczął przerywać, nie? Ale widać, że jest śmieci dużo tutaj w gaźniku.
A filtra czyściłeś?
Do kogo ty znajdziesz?
Filtra czyściłeś.
Do kogo?
Czysty jest. Zaraz coś się zgubi.
No, coś wpadnie do piachu, kurwa.
O chuj tam.
Dobra, jest okej.
Będzie...
Niech leży, niepotrzebne i tak.
Będzie nie szukanie iglicy w stogu siana, kurwa.
No.
Gdzie dałeś, Rysiu, ten?
Rysiu? Czemu kurwa Rysiu?
A bo na warsztatach zazwyczaj Rysiu mówi.
Rysiu.
Kurde, za matem się pokręcę.
Proszę Państwa, naprawa dobiega końca. Pierwsze odpalenie. O! Daj mu! Daj mu!
No i...
No, tak myślałem, że jak Arek się za coś weźmie, to jest gorzej niż było, widzowie, kurwa.
Teraz ci w ogóle nie.
Jak on to wyreguluje,
To będzie...
No i zgasił mi.
I tak.
nie, nie można mu dać miodu. A jak się cieszy, zobacz! <laughs>
Kurwa, hamulca nie ma. Nie, przerywa.
Zaraz będzie pchał.
Nie, przerywa już.
Ale z dołu, czy w ogóle?
Nie no, na, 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 na górze przerywa. To mnie czeka chyba, kurwa.
Jak?
Jeszcze.
Przesadziłeś.
Chyba.
Ja. Daj mu bardziej!
Planetę bym musiał przekręcić.
Kurwa, zajedzie to!
Nie, coś musi być dysza zapchana.
Arek to jest gorszy od młodego, chłopie. <laughs> To same geny.
Same geny.
Tylko młody psuje, Arek psuje naprawiając.
A tata, tata rozciąga. Powiększa samochód.
To lekko chodzi jak nie wiem.
Bo to jest świeżyzna.
Ale się coś, coś nie halo.
No i
No i koniec.
No i to by było na tyle.
<laughs> zero przecinek dwa motogodziny.
dobra.
Przejadę się K T M-em.
Kierownica to leciutko chodzi jak nie wiem.
No bo to wiesz, no, nie wiem, ile to ma przejechane w sumie, ale...
Ale to idzie. Już z dołu, fajnie teraz. No, bo mówiłem o tej zębatce, ale nie będę testował na podjazdach, bo mnie potarga i będzie. <laughs> Uhu, ale idzie.